Jeden milion złotych. Ile marzeń można spełnić, jeżeli się posiada taką kwotę? Wielu marzy o tym, aby osiągnąć status milionera, jednak niewielu osiąga ten cel. W tym artykule prezentujemy siedem strategii na to, jak osiągnąć tysiąc zero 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 złotych w płynnych aktywach na swoim koncie. Na początku zastanówmy się, w co inwestować, mając tak długi horyzont inwestycyjny. Mamy do dyspozycji wiele możliwości N P, lokaty, nieruchomości, fundusze inwestycyjne, akcje, obligacje. Najpierw rozważmy sytuację, w której decydujemy się na zainwestowanie w lokaty bankowe oprocentowane stałe dwa procent rocznie, kapitalizacja miesięczna. Strategia H jeden. Pierwsza strategia polega na zainwestowaniu jednorazowo kwoty na lokacie bankowej i czekanie piętnaście lat, aż osiągniemy jeden mniejsze do zero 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 złotych. Okazuje się, że nie jest to najefektywniejsze rozwiązanie, ponieważ aby za piętnaście lat mieć tysiąc zero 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 złotych musimy dziś zainwestować około siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Więc o ile obecnie nie jesteśmy bogaci i nie posiadamy takich oszczędności, ta metoda może nie być najlepszą. Strategia H dwa. Druga strategia polega na systematycznym odkładaniu na lokaty bankowe stałej kwoty co miesiąc. Aby na koncie zobaczyć siedmiocyfrową liczbę, musimy co miesiąc wpłacać aż cztery tysiące osiemset złotych. Ta strategia jest przeznaczona dla inwestorów, którzy raczej nie lubią ryzyka i zarabiają znacznie więcej niż wynosi przeciętna płaca w Polsce. Jak widzimy na powyższych przykładach, strategia H jeden i strategia H dwa, mając tak ambitny cel i stosunkowo długi horyzont czasu, inwestowanie na lokatach może nie być najlepszym rozwiązaniem. Przy takich parametrach inwestycji, cel i czas, możemy pomyśleć o bardziej agresywnych aktywach, w tym akcjach. Średnia stopa zwrotu z indeksu S i P średnik P pięćset od początku istnienia tego indeksu wyniosła dwanaście przecinek dwadzieścia pięć procent. Musimy pamiętać, że jest to jednak średnia, a stopy zwrotu mogą być zarówno mocno ujemne, jak i znacząco przewyższające te dwanaście przecinek dwadzieścia pięć procent. Fundusze inwestycyjne inwestujące w akcje pobierają różnego rodzaju opłaty za zarządzanie, najczęściej w okolicach zero przecinek pięć do czterech procent rocznie. Z drugiej strony funduszami zarządzają profesjonaliści, którzy znają rynek, dzięki temu mogą osiągać ponadprzeciętne wyniki inwestycyjne. Dla naszych dalszych wyliczeń załóżmy, że średnia stopa zwrotu z funduszy inwestycyjnych będzie wynosić jedenaście procent. Strategia H trzy. Inwestujemy jednorazowo i zapominamy. Najłatwiejszą strategią będzie zainwestowanie jednorazowej kwoty w fundusze i poczekanie piętnaście lat. Przy takim założeniu potrzebujemy dziś mieć dwieście jedenaście tysięcy złotych. Jest to kwota duża, którą nie każdy posiada. Ponadto inwestując taką kwotę w akcje nie wszyscy inwestorzy będą czuć się komfortowo. Strategia H cztery. Inwestujemy systematycznie co miesiąc. Kolejna metoda na osiągnięcie statusu milionera polega na systematycznym oszczędzaniu. Jeżeli chcemy za piętnaście lat dysponować kwotą tysiąc złotych musimy systematycznie oszczędzać dwa tysiące trzysta dziesięć złotych, uwzględniając powyższe założenia, i inwestować środki na rynku akcji. Kwota dwa tysiące trzysta dziesięć złotych jest możliwa do osiągnięcia dla rodziny, w której pracują dwie osoby i mają własne mieszkanie. Jednak wiele zależy od indywidualnej sytuacji oszczędzających. Strategia H pięć. Inwestujemy systematycznie tysiąc pięćdziesiąt złotych na początku i powiększamy wpłaty o jeden procent miesięcznie. Wynagrodzenia w Polsce rosną, z tego powodu założenie co do możliwości oszczędzania tej samej kwoty co miesiąc są zbyt restrykcyjne. Ponadto nie dość, że wynagrodzenia w gospodarce rosną, to rosną wynagrodzenia poszczególnych osób wraz ze zdobywaniem doświadczenia i wiedzy. Ponadto zdolność do oszczędzania zwiększa się zdecydowanie szybciej niż wzrost wynagrodzenia, co oznacza, że osoba, która zarabia cztery tysiące złotych i oszczędza dziesięć procent, czyli czterysta złotych miesięcznie, po podwyżce wynagrodzenia o pięć procent będzie zarabiała cztery tysiące dwieście złotych. Przy utrzymaniu wydatków na stałym poziomie, inwestor ten może oszczędzać sześćset złotych miesięcznie, czyli wzrost kwoty, którą oszczędza o pięćdziesiąt procent. Załóżmy, że możemy sobie pozwolić na wzrost kwoty, która będziemy oszczędzali o jeden procent miesięcznie, to jest jeżeli w jeden miesiącu zaoszczędziliśmy sto złotych, to w następnym oszczędzamy sto jeden złotych. Przy takim założeniu, aby osiągnąć tysiąc złotych na koncie za piętnaście lat, musimy rozpocząć inwestowanie od tysiąc pięćdziesiąt złotych. Strategia H sześć. Inwestujemy jednorazowo i dopłacamy. Możemy też w celu osiągnięcia statusu milionera łączyć dwie metody. To jest dokonać jednorazowej wpłaty na początek i systematycznych dopłacać środki co miesiąc. Aby to osiągnąć zakładany cel, musimy na początek przeznaczyć sto tysięcy złotych i dokładać tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Strategia H siedem. Inwestujemy jednorazowo, dopłacamy dwa procent więcej co miesiąc. Ostatnia strategia przeznaczona jest dla bardzo ambitnych, którzy zaczynają z niskiego pułapu. Na początek inwestujemy dziesięć tysięcy złotych i dopłacamy jedynie trzysta pięćdziesiąt złotych. Założenie tej strategii polega na tym, że będziemy szybko zwiększać oszczędności. Rozpoczynamy więc od trzysta pięćdziesiąt złotych i będziemy powiększać tą składkę co miesiąc o dwa procent. Tak więc, w kolejnym miesiącu wpłacimy trzysta pięćdziesiąt siedem złotych i tym sposobem również dojdziemy do upragnionego celu. Podsumowanie musimy zwrócić uwagę, że podane założenia nie obejmują podatków, które jednak możemy uniknąć albo znacząco opóźnić ich zapłatę stosując rozwiązania I K E oraz I K Z E. Ponadto możemy znacząco opóźnić zapłacenie podatku inwestując w ramach parasola funduszy inwestycyjnych. Podatek zapłacimy na koniec inwestycji, co pozwoli zwiększyć wartość naszych inwestycji w porównaniu do sytuacji, w której podatek płacilibyśmy przy każdym wyjściu z funduszu. Musimy też zwrócić uwagę, że inwestowanie w akcje i obligacje wiąże się z ryzykiem inwestycyjnym. Założona stopa zwrotu jedenaście procent opiera się na teoretycznych wynikach funduszy akcyjnych i nie musi oznaczać, że taką stopę zwrotu zrealizujemy w okresie inwestycji. Warto też inwestować w różne aktywa, fundusze, co pozwoli zminimalizować ryzyko inwestycyjne.